Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy oceniać film od wilgotnego gupika. E, będzie, ten film się nazywa dokładnie Jak urosły i zmieniły się patyczaki po sześciu miesiącach od względu z... od wylęgu z jaj, przepraszam. A ten film ma dziewiętnaście minut, może damy radę całego go ocenić właśnie te dziewiętnaście, znaczy nie dziewiętnaście minut, tylko damy radę go ocenić w jednym odcinku, mam nadzieję. Yy, no to co? To zaczynajmy oceniać.
Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony.
Czekajcie, tylko sobie yy, zgłośnimy. O tak, żeby było lepiej słychać.
Witam w filmie z moimi zwierzętami, a właściwie owadami, które na swoim kanale generalnie rzadko pokazuję. A ostatni film z nimi był pół roku temu, gdy one były jeszcze bardzo młodziutkie, dopiero wychodziły mm, z jajeczek swoich starych, dopiero tak naprawdę opuszczały inkubator i zaczynały życie. I już na wstępie generalnie były wielkości dwóch centymetrów, no może gdzieś około, ja wiem, tyle gdzieś miały. A teraz po pół roku, sądząc po tym, ile czasu upłynęło właśnie od tego filmu, gdzie je pokazywałem, jak dopiero wychodziły, po pół roku pokażę Wam, jak ich rozmiary generalnie diametralnie się zwiększyły.
Wow, ale duże. Ja kiedyś miałem patyczeki, nawet może wilgotny gupik pamiętasz? No i mój też długo żył, ale teraz na pierwszy rzut oka twoje są chyba większe, bo oczywiście w kamerze to inaczej widać.
A jest naprawdę, uważam, po pół roku co podziwiać. I o jakich zwierzakach mowa? Czy już je widzicie? Czy rozpoznajecie je?
Na razie niektórzy mogą zobaczyć, że tu nic nie ma, że tu jest po prostu są drewna. Naprawdę, jak widzicie tutaj, w tym miejscu jest jeden patyczak, drugi patyczak i chyba tu jest trzeci. Jeszcze nie wiem, o wilgotny gupik może nam opowie.
Mowa tu oczywiście o, no może już ktoś rozpoznał, a jak nie, to mówię, o patyczakach rogatych. Mamy je tak, tutaj mamy
No, zgadłem patyczaka, a rogatych to nie wiedziałem, dlatego fajnie wiedzieć.
jedną sztukę, tu mamy drugą sztukę, tu mamy trzecią sztukę, a jest ich tu cztery i czwarta sztuka sobie siedzi tutaj. Yy, tak. Po pół roku rozmiary tych właśnie patyczaków zwiększyły się dosyć dużo. Ja się postaram jednego delikatnie zagonić na swoją dłoń, to Wam go pokażę, ale on generalnie nie chce iść. Ale
Jak, jak chcecie zobaczyć moje patyczaki, znaczy, te, znaczy je, patyczaka, bo już niestety umarły, Niestety, jak chcecie zobaczyć, jest, jesteście ciekawi mojego patyczaka, to zapraszam na mój film o patyczaku.
Może jakoś pomalutku go wyciągniemy. No wyłaź mały, wyłaź, tak. Jesteś na dobrej drodze do wejścia na moją dłoń. No dawaj, nie bój się, chodź. Chodź. A może ty będziesz chcieć? Może ty będziesz chcieć, co? Chodź tutaj, chodź. No popatrzcie, nie
Jakie w ogóle nie mają ochoty wyjść. <laughs>
chcą się na tą rękę zagonić. A ja chcę wam względem ręki je pokazać po pół roku. Bo naprawdę to jest tylko pół roku moim zdaniem, a ich rozmiar w porównaniu do tego, co było, no jest po prostu zwiększony diametralnie. Zobaczcie. Pół roku i z dwucentymetrowych patyczaczków nagle mamy patyczaki, które są takie wielkie. Po pół roku. I już taka wielkość.
Wow, naprawdę duże.
No u mnie od zawsze, odkąd miałem patyczaki, a je mam już chyba od dwa tysiące osiemnastego roku i udało mi się wychować
Czyli yy, już ma trzy lata je. Bo już jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy już prawie. Za kilka miesięcy będzie dwudziestego sierpnia, czyli rocznica mojego kanału.
kilka pokoleń, to u mnie patyczaki od zawsze naprawdę mi się udawały bardzo dobre, rosły bardzo dobrze. Mm, nigdy nie narzekałem na nich, zawsze było z nimi w porządku. Ym, zawsze rosły piękne. Zobaczcie porównanie do mojej dłoni. Takie są już byki po sześciu miesiącach. Także
Duże są, duże są. Ja dokładnie nie widziałem tego odcinka. E, e, nie, nie widziałem tego odcinka sześć miesięcy temu, ale ja, jak wilgotnego gupika taka jest dłoń, to jak były dwucentymetrowe, to na pewno urosły.
takie dosyć spore owady. Zawsze pamiętajcie, jeżeli chcecie chwycić patyczaka, a na przykład chcecie zrobić to w ten sposób, to u-, można też tak robić, ale upewnijcie się, żeby po pierwsze, tu gdzie ja mam palce na nim, nie ściskać za mocno, bo to też trzeba uważać, i musicie upewnić się, że wasz patyczak jest mm, na tyle duży, żeby po prostu jeżeli wkładacie mu czy to palec pomiędzy odnóża, czy pomiędzy na przykład zaraz za głowę tutaj, żeby nie generalnie nie była ta dziura na wasze palce za mała i generalnie nie urwać patyczakowi odnóży.
A to ja właśnie mm, swoją drogą ciekawostka, ja zawsze moje patyczaki mm, trzymałem tu za środek, tak.
Oczywiście, gdy taki patyczak jeszcze nie w pełni dorosły, nie imago straci odnóże, to też nic specjalnego tak właściwie się nie dzieje, gdyż około dwie wylinki następne i patyczak jest w stanie to odnóże odzyskać z powrotem.
Tak, ja też właśnie tak miałem, że, e, że, e, że też miałem patyczek, no i też mi kilka razy, albo tam jeden raz wyliniał pierw, ja, ja się w ogóle wystraszyłem, że jak, jakieś szczątki to są, a to na szczęście była po prostu wylinka.
Najgorsza sytuacja jest, jeżeli yy, yy, natomiast odnóże straci yy, patyczak yy, imago, yy, gdyż postać dorosła, dorosła, yy, dorosła postać osobnika, to jest, się nazywa imago, gdyż wtedy yy, no, już dorosły nie przechodzi wylinki, yy, no i wtedy tutaj może być kłopot z tym, żeby to odnóże mu odrosło i często patyczaki imago już nie odzyskują mm, w pełni odnóży. Także warto zwrócić uwagę, żeby patyczak imago, jak już jest dorosły, wtedy tym bardziej na niego uważać, żeby właśnie nie stracił wszystkich odnóży, bo już do końca życia będzie wówczas kaleką
Dobrze wiedzieć, żeby właśnie to, co przed chwilą Wilgotny Gupik powiedział, bo jak chcecie mieć właśnie takie super ładne, zadbane patyczaki jak Wilgotny Gupik ma, no to właśnie musicie jakby stosować się do jego zasad, jakby do tego, ja, ja, jakie są warunki patyczaków, no. <laughs>
na jedną nogę. Oczywiście patyczaki ja używam do karmienia tychże owadów liści malin i truskawek, które
Tak, ja też tak dawałem.
znajdują się tutaj w tym rogu terrarium. I to jest generalnie karmówka, którą one sobie jedzą i na której się żywią. W zimie, gdy nie mamy możliwości zerwania świeżych malin, można właśnie takie liście malin sobie pomro- pomrozić, uzbierane wcześniej i na bieżąco rozmnażać, po, rozmrażać porcje, które będą y, sukcesywnie, stopniowo y, tym patyczakom rozmraża, rozmrażane i dawane do y, jedzenia. Swoją drogą one miały dopiero czyszczone
Fajnie wiedzieć, bo ja, bo ja swoją drogą w ogóle nie wiedziałem, że można zamrażać patyczaka i później im dawać na zimę. Warto wiedzieć.
wczoraj yy, terrarium, a już zdążyły na tym papierze nabałaganić. Także patyczaki są to trochę jak papugi, dosyć mocno i często robią.
Tylko oprócz, znaczy patyczaki nie umiem latać jak papugi. To jest jedyna różnica. Taka jakby, nie wiem, jeszcze w ogóle mają... Yy, ptaszek ma kilka, tylko dwie nóżki, a tu ma sześć. Jest w ogóle, papuszka jest grubsza od tego, dlatego...
A więc dlatego tutaj też trzeba pamiętać o higienie w terrarium patyczaków. Jeżeli już naprawdę robi się kiepsko, to trzeba jednak to wyczyścić. Oczywiście ja akurat mam na papierze toaletowym, czy tutaj czasem na ręczniku papierowym, tylko też raczej starajcie się, jeżeli tak chcecie mieć, żeby ręcznik nie był za mocno zapachowy. Taki po prostu zwykły ręcznik, nie bardzo zapachowy, gdyż no raczej mniej chemii w ręczniku papierowym też generalnie lepiej. A można
No, masz rację, ja też kiedyś, kiedy miałem patyczaki, to też dawałem papier normalny, suchy.
kupić specjalny torf w sklepie zoologicznym, to się nazywa włókno kokosowe i tym też yy, można wyściełać dno terrarium z patyczakami. Pamiętajcie, że patyczaki są to owady akurat rogate, które skrzydeł nie posiadają, więc możecie sobie śmiało je wyciągnąć, tak jak ja tutaj na przykład teraz mam
A niektóre skrzydła mają? No nie wiem, nigdy nie słyszałem o patyczakach skrzydlatych.
wyciągnięte dwie sztuki i nie muszę obawiać się, nawet gdyby było okno uchylone czy otwarte, a ja bym je tutaj zostawił, że one mi po prostu uciekną, gdyż oczywiście gdyby było długo okno otwarte, no to by uciekły, no analogicznie, ale są to owady, które skrzydeł nie posiadają, więc też generalnie nie ma ryzyka, że nam po prostu w szybkim tempie ten patyczak przez to okno wyleci. A są na przykład gatunki patyczaków, przykładowo tutaj patyczak ym, czerwonoskrzydły, który już te skrzydełka posiada i nieraz na filmikach na YouTubie można zobaczyć, że te patyczaki jednak latają, więc
Tak?
bardziej trzeba takiego pilnować, gdyż każdy mm, jest na naszym utrzymaniu i to my musimy zapewnić mu odpowiednie warunki do tego, by żył. Taki patyczek, jeśli nam ucieknie i wleci gdzieś za szafę, no to też raczej średni pomysł, gdyż, gdyż nie ma wilgotności, która dla niego powinna być około pięćdziesiąt, osiemdziesiąt procent podają źródła. Nie dostanie tam malin, truskawek, zakurzy się cały, no i to nie jest odpowiednie miejsce na przetrzymywanie, żeby tam takie zwierzę siedziało.
No dlatego musicie, jak właśnie chcecie, jak przed chwilą Wilgotny Gupik powiedział, jak chcecie mieć właśnie takie patyczaki, to, musi, to musicie nie mieć właśnie na pod sufitem, czy na szafie, jak Wilgotny Gupik powiedział, tylko na przykład na takim stole lub, nie wiem, czymś innym, który jest ni- niżej.
Od tego mamy terraria, dajemy tam jedzenie, patyki, ym, ym, kropimy terrarium tylko po to, żeby właśnie ten patyczek miał u nas dobrze. Jest to również zwierzątko bardzo fajne, fajny owad na początek z przygody z terrarystyką, z tego względu, że nie musimy tego owada zbytnio dogrzewać. Ja
No jest racja, bo, trze- bo na przykład takie jak wężem trzeba ogrzewać jakimiś matami, a na przykład też musi się yy, na to mieć na uwagę, że na przykład ktoś może się wystraszyć tego patyczaka, bo moja mama, kiedy byłem na wyjeździe, To moja mama wymieniała, za to bardzo jej dziękuję, bo to było, nie wiem, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy tam nie wiem dokładnie kiedy. To mama się nawet ich wystraszyła, dlatego jak co, to musicie zapytać mamy, czy w ogóle takie coś możecie.
Mam tu akurat, akurat w pokoju około dwadzieścia pięć stopni, czy zawsze generalnie jest ponad dwadzieścia parę stopni, jako no wiecie, taka standardowa pokojowa temperatura i dla patyczaka jest to zupełnie
Standardowa pokojowa temperatura dwadzieścia pięć stopni? Ja teraz mam, nie wiem, z dwadzieścia tylko.
mm, normalna temperatura i on w takiej czuje się naprawdę dobrze i tutaj nie ma też osobiście mm, y, mm, się co kosztować jakieś specjalne dogrzewanie tego patyczaka, gdyż zwykłe ponad dwadzieścia stopni dla takiego właśnie owada jest spoko, luz, odpowiednia temperatura. Jeżeli na przykład jest lato, wysokie temperatury, możemy nawet dwa razy dziennie, trzy razy skropić tego, te terrarium tego patyczaka. Może nie jakoś wybitnie dużo tej wody, no ale możemy dać troszkę więcej, tak po prostu dla pewności, żeby nie było za sucho temu patyczakowi, gdyż jeżeli na przykład przez długi czas zapomnimy patyczaka podlać, zapomnimy patyczakowi skropić terrarium, on może po pewnym czasie z tej suszy tra- zacząć tracić odnóża, a przecież na tym nam nie zależy.
No, dlatego musicie właśnie psikać im. No i to nie jest takich bardziej ludzi, gdzie tylko jeden raz dziennie się zajmują patyczakami, bo nie wiem, na, na przykład idą do szkoły, do pracy, dlatego trzeba mieć też to pod uwagę. A ja będę już się z wami żegnał. To będzie pierwsza część oceniania właśnie tego filmu. Mogłem, mogłem dalej oceniać, ale już jest czternaście minut i piętnaście sekund, dlatego ja już nie będę przedłużał. Kolejna część będzie jutro. Ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnej części. Cześć!